Za 2 dni rozpoczynają się jedne z najpiękniejszych świąt, jakimi są święta Bożego Narodzenia. Z tej okazji pragniemy zaprosić wszystkich na uroczystość z tej okazji.
Serdecznie witamy wśród zgromadzonych na tej sali dyrektor szkoły, panią magister Beatę Kudłę, wicedyrektor, panią magister Magdalenę Kwiatkowską-Kłys, drogich wychowawców i nauczycieli oraz was, drodzy uczniowie. A teraz zapraszamy na część artystyczną przygotowaną przez klasę drugą gimnazjum.
Przy wigilijnym stole, łamiąc opłatek święty, pomnijcie, że dzień ten radosny w miłości jest poczęty, że, jako mówi wam wszystkim dawne prastare orędzie, z pierwszą na niebie gwiazdą Bóg w waszym domu zasiądzie. Sercem go przyjąć gorącym, na ścieżej otworzyć wrota. Oto co czynić wam każe miłość, największa cnota.
Człowiek leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki.
Idą kolędnicy.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Aby zwyczaj bywa wszędzie, przychodzimy po kolędzie. Hej, kolenda, kolenda! Przyszliśmy do was dziś kolędować, z tym nowym rokiem wam powinszować. Hej, kolenda, kolenda!
Z życzeniami zachodzimy, wiele zdrowia wam życzymy. Jak nas dobrze ugościcie, wieść będziecie sute życie.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby wam się urodziła kapusta i groch, ziemniaki jak pniaki, tatarka jak księża kucharka, proso, żebyście nie chodzili boso, bób, żeby nie był głód, w każdym kątku po dzieciątku.
A na piecu troje, które piękniejsze, to będzie moje.
A tej waszej młodej pannie niech kawaler z nieba spadnie.
A tej starej beczkę śledzi. Jak siedziała, niechaj siedzi.
Jestem sobie koza kozucha, dostanie rogiem, kto mnie nie posłucha. Jestem sobie koza, kozucha swawolna, skaczę sobie, bo mi wszystko wolno. Gdzie koza chodzi, tam wszędzie dobrze się powodzi, a gdzie zwróci swoje rogi, tam radość chodzi w te progi. Meme.
Instrumenty już zagrały, kroczy bocian wspaniały. Idą, idą przebierańce, będą śpiewki, będą tańce.
Kle, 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 nie będzie tu wcale źle, bo gdzie bocian leci, z nieba spadną dzieci.
A ty, panocku, nie jedz tyle bocku, bo jak utyjesz, przyjdą suchoty i wtedy ja przystąpię do roboty.
Jestem z diabłów najgorszy, dusze uczone zaganiam swoim ogonem. Policzę grzechy dokładnie, zanim ich dopadnę. Nie jeden tu przeklina i w Wielki Piątek serdelki wcina. Ale niuchom się dostanie, będą jedli w piekle twarde kluchy na śniadanie.
Jestem diabeł rogaty, mam myśli kudłate. Piękne tu dziewczyny, słodkie jak maliny.
Dam ci ja tu zaraz, skóro werbowana. Pogonię ci kota, to moja robota.
Nie kłóćcie się dłużej o ładne dziewczyny, bo myśmy tu przyszli w sprawie nowiny. Nowina radosna, że Pan się narodził i wszystkich skłóconych ze sobą pogodził.
Jak widać, nie wszystkich. Ci dalej się czubią.
Ale dlatego, że bardzo się lubią, a ten, kto kogo bardzo, bardzo lubi, najczęściej z tym drugim mocno się czubi.
Pamiętaj, rogaczu, żeś diabeł, nie człowiek.
Szczegóły, szczegóły. Ładny jestem, skromny, a strój mój galowy, czarny i wytworny.
Akurat czarny i wytworny, biel dzisiaj jest w modzie. Co ty, rogaczu, możesz wiedzieć o urodzie? Ja jestem szczupła, powabna i wiotka. Czasem bywam gorzka, ale częściej słodka.
My z nowiną życia do was przychodzimy, a śmierć suchą i białą zaraz przegonimy.
Nad uśpioną Galileą światło mroki skrom przecięło i poniosło wieść po świecie. Pan się rodzi w Nazarecie.
Nie tak prędko, nie tak prędko. Jezusek mały ludzi wyswobodzi? Do mnie, sługi ciemności, do mnie, kumo kostucho.
Ostrzę swoją kosę i o rozkazy proszę.
Będziemy mieli pełne ręce roboty. Widzisz, kumo, tego nieboraczka w koronie na głowie? To sam Herod we własnej osobie.
Oto jestem świata król. 1000 rzek i 1000 pól. W moim kraju naokoło. Ludzi mam 100 milionów. Wszystko pokój mi składa. Kiedy idę, lód pada. Kto czyha na moje życie, ten pójdzie na zabicie. Czy nie ma tu takiego, co by chciał tronu mego?
Jest, jest, bracie cesarzu, jeden, co się odważył mienić królem tej ziemi, bo chce ludzi odmienić, a jest stąd niedaleko, bo promienie nie pieką.
W moim królestwie nie ma żadnych królów. Ja sam tutaj władam, jasne?
Chodziłam po polach, po lasach, 7 par butów zdarłam, ale do ciebie, mój Herodku, dotarłam. Na to spotkanie dawno czekałam. Teraz kara cię nie minie, już wkrótce z tobą, królu, będę tańcowała.
Jestem królem, jakiego świat nie widział. Mam pieniądze i władzę, tańczyć z tobą nie będę. Do więzienia cię wsadzę.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Takim królom ścinam głowy i ścinała będę.
Litości, daruj mi życie. Jestem bogaty, dam ci klejnoty i złoto, i piękne szaty.
Nie przekupisz mnie zapłatą, mój jesteś, powiadam, i na twój kark kosę zakładam. Nie masz ty, nie masz do tańca ochoty. Źle czyniłeś, grzeszyłeś, dzieciątka zabiłeś. Na cóż twe litość błaganie? Uśmiechnij się, mój panie, dziś zatańczysz z szatanem.
Oddam koronę, oddam swój tron.
Na nic, kochaniu. Zgon, zgon, zgon.
Królu, Za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
U nas w piekle jest wesoło, oblepimy ciebie smołą i z patelnią i widłami będziesz tańczył z diabełkami.
A wy, jak się pomodlicie, to do piekła nie traficie.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok, na ten nowy rok.
Żebyście jak pączki w maśle się pławili i się nie kłócili, dobrze jedli, pili, no i byście długo żyli.
Żeby dzieci były jak białe kluseczki i jako gołąbki spokojne żoneczki.
Hej, kolenda, kolenda! Co by wam się darzyło wszelkie stworzenie, w komorze, oborze, daj Panie Boże, w każdym kotku po dzieciątku, a na piecu troje. Nie turbuj się, gospodarzu, bo to wszystko twoje. Ile jedliczek, tyle cieliczek, ile świerczosków, tyle byczosków. Żebyście mieli panny strojne i krowy dojne, żebyście byli zdrowi i weseli jak w niebie, anieli.
Już koniec, piosenką żegnamy się z wami. Niechaj panuje pokój na calutkim świecie i spełni się wszystko, co tylko pragniecie.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, byście sobie zdrowi byli, długo i szczęśliwie żyli. Na ten nowy rok! Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Dziękujemy klasie drugiej gimnazjum oraz Paulinie Zagrodnik z klasy trzeciej D za przygotowanie apelu pod kierunkiem pani Jolanty Ławik oraz wszystkim nauczycielom, którzy jej pomagali.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor magister Beatę Kudłę.
Dziękuję klasie drugiej G za przepiękne kolędowanie i piękne jasełka, Paulinie za piękne granie i pani Jolancie Ławik za przygotowanie młodzieży. A Wam, droga społeczności szkolna, życzę zdrowych, wesołych, radosnych świąt i wszelkiej pomyślności w nowym roku. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy pani dyrektor za zabranie głosu.
Pragniemy złożyć najserdeczniejsze życzenia dyrekcji, nauczycielom, wychowawcom, pracownikom szkoły oraz Wam, drodzy uczniowie. Cudownych świąt Bożego Narodzenia, rodzinnego ciepła i wielkiej radości, pod choinką zaś dużo prezentów, a w sercach Waszych wiele ciepła i miłości. Świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję na nowy rok, aby był jeszcze lepszy niż ten, co właśnie mija i aby był czasem realizacji osobistych zamierzeń.
Dziękuję za wysłuchanie apelu oraz proszę o rozejście się do klas na Wigilię.